Siemanko wszystkim, tutaj Alun jeden zero jeden w szóstym odcinku serii Minecraft Survival. O, deszcz przestał padać. Super. Lagi? Dobra, czym się dziś w dzisiejszym odcinku zajmiemy? Sam nie wiem, ale możemy iść do kopalni jeszcze. Czekaj, budków brakuje. Sorki. O, e, się otwiera. O. Ym, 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 idziemy do kopalni może, albo nie, nie wiem, jak chcecie. Mamy drewno w ogóle? Coś chociaż? Um, nie ma drewna, trzeba zrobić siekierkę. Nie, mamy, ale ja chciałem zrobić dzisiaj trochę większy domek. Nie wiem, czy zrobić dwóch. Dobra, zrobię dwie pola. Starczy mi jeszcze. Hmm. Idziemy do lasu, idziemy do lasu. Może kiedyś sobie... No, no, może... O, pamiętacie farmę? Jeszcze tutaj są, jeszcze nie zebrałem. O, szkielet, szkielet, a zabijemy. Hajdź się, hajdź, hajdź. Lagi mam. Cały... Przy nagrywaniu mam zawsze lagi. Więc sorry za to, ale coś z tym zrobię. Może to? Szybko zrobimy? Wątpię, czy trochę lepiej. A coś tam chyba lepiej, nie? Hmm, hmm, hmm. Zbudujemy taki fajny domek, który kiedyś budowałem na serwerze. Może w siódmym albo tutaj zrobimy teraz szkieleta tego domku dzisiaj. Jeszcze w tym odcinku. Drewno, drewno. Cóż bym jeszcze mógł tutaj powiedzieć?
Będę nagrywał może mapkę Escape'a. Jeszcze nie wiem, czy będę, ale może, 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 może będę nagrywał. To zależy. Wiecie, że ja mam limit dziesięciominutowy. Jak ta mapka będzie za długa, to będzie parę odcinków z tej mapki, bo nie da rady nagrać, jak będzie taka długa. Ale na pewno. A, pięćdziesiąt pięć, zaraz będziemy mieć stack. Oj. No, lagi są niezłe. Mają ponad stack. Może starczy. Nie wiem. Jeszcze tutaj to zrobimy. Skrzynkę się tam na razie zostawi. Obrazki spadną. Pośpieszmy się. Siekierka szybciej nie możesz? Tamtą ścianę zresztą chyba można zostawić. Tylko się ją podwyższy i przedłuży. Tam bardziej na las pójdzie domek. Kopalnię zaś się przełoży trochę tam. Tam na razie nie. O, samo się zniszczyło. Dobra. Na pewno sufit będziemy musieli zniszczyć. Tą ściankę tu. Tamtą się zostawi. Na razie zrobię taki szkielet. Fajny. Mury ogólnie tak, nie? Zrobi się skikierka. Ile mamy tego ogólnie tu drewno mamy? Wow, tyle dużo. Popsuła się.
No, dobra. Do farmy będzie wyjście z tyłu. Jakieś takie wymiary. Jeszcze trzeba będzie wyrównać na drzwi. Drzwi będą gdzieś, może, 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 nie wiem gdzie zrobić drzwi. Gdzie są drzwi? O, tutaj są, tak, tak. Gdzieś drzwi będą gdzieś tu. Oj. O, coś się popsuło. A, dobra. Tak. Chyba teraz będzie dobrze. Tak? O, jest dobrze. Takie wymiary domku bym chciał. Z tyłu zrobimy ogródek. Spieszmy się, spieszmy. Obramowanie robimy takie małe. Skrzynkę zrobimy i dwie skrzynki. Weźmiemy to, weźmiemy ten, przełożymy i weźmiemy tą, rozwalimy. Przełożymy do tamtej. Come on. Nie wiem, czy w dzisiejszym odcinku zrobimy. Na razie zrobię jednopiętrowy. Dobra, nie zajmie, zajmiemy się... Au! Trochę bolało. Ile z drzwi? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Chyba jest dobrze, nie? Jed... Czekaj, drzwi policzę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, źle, nierówno. Trzy, cztery. Powinno być. Jeden, dwa, trzy. Dobrze teraz. Teraz jest dobrze.
Jest różnica pomiędzy tamtym domkiem a tym. Ja chyba poza odcinkiem dokończę trochę ten domek, żeby trochę szybciej był. A my na ten czas będziemy się żegnać. Trzymajcie się i cześć!